Niecałe dziewięć kilometrów od Ołomuńca, na terenie norbertańskiego klasztoru, znajduje się barokowa bazylika Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny. Wzgórze to nosi nazwę Svaty Kopeček. Jak sama nazwa wskazuje, znajduje się ona na wzniesieniu. Jego wysokość to trzysta osiemdziesiąt dwa metry ponad poziom morza. To jedno z najczęściej odwiedzanych miejsc pielgrzymkowych na Morawach. Powstanie tego pielgrzymkowego miejsca związane jest z postacią Jana Andryszka, ołomunieckiego kupca, który obiecał Najświętszej Maryi Pannie wybudowanie kapliczki. Obietnicy jednak szybko zapomniał, aż w końcu dwukrotnie przypomniała mu o niej w snach sama Matka Boża. Od tej chwili prace nabrały tempa. W lutym tysiąc sześćset dwudziestego dziewiątego roku wytyczone zostało miejsce pod budowę na górze nieopodal Ołomuńca. Właściciele ziemi, Norbertanie z klasztornego Hradiska koło Ołomuńca, przyjęli projekt z entuzjazmem, co zaowocowało rozpoczęciem prac już w maju tego samego roku. Budowy jeszcze nie ukończone, a już miało miejsce kolejne zdarzenie, które potwierdziło, że Bóg pobłogosławił temu dziełu. Pustelnik Martin Figar, przebywając w pobliżu miejsca budowy w tysiąc sześćset trzydziestym drugim roku, znalazł na ołtarzu kamienną płaskorzeźbę Bogorodzicy z Dzieciątkiem, nazwaną później Matką Bożą Światokopecką. Rok później kaplica została poświęcona. Niestety ze względu na trwanie wojny trzydziestoletniej nie był to czas radości i optymizmu. Ten fakt przejawiał się szczególnie w tysiąc sześćset czterdziestym piątym roku, gdy kaplica została podpalona przez szwedzkich żołnierzy, którzy już od kilku lat okupowali Ołomuniec. Na szczęście płaskorzeźba Najświętszej Marii Panny z Dzieciątkiem Jezus ocalała, a kaplica została szybko odnowiona. Wzrastająca liczba pielgrzymów oraz wieści o cudownych uzdrowieniach były powodem, dla którego Norbertanie postanowili sfinansować budowę większego kościoła.
W latach tysiąc sześćset sześćdziesiąt dziewięć do tysiąc sześćset siedemdziesiąt dziewięć na Świętym Kopeczku powstał barokowy kościół Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny. Pierwotna kaplica znajdowała się w miejscu dzisiejszej bocznej kaplicy Świętej Pauliny. Jego architektem był Giovanni Tencalla, natomiast zdobienia wykonało wielu różnych artystów. Jest to budowla jednonawowa o ramowym podziale z dwoma zakrystiami oraz kaplicami przechodnimi. W miejscu, gdzie krzyżuje się nawa główna i poprzeczna o tej samej wysokości oraz szerokości, wznosi się ogromna kopuła. Sklepienie kolebkowe z lunetami bogate jest w sztukaterię i freski. Na freskach prezbiterium odnajdujemy symbole inwokacji do litanii loretańskiej, a w środkowej części sklepienia trzy dużych rozmiarów freski przedstawiające Trójcę Świętą, trzy niewiasty oraz wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Architektura głównego ołtarza zaprojektowanego przez Baltazara Fontanę zachwyca już od samego wejścia do kościoła. W centralnej części nastawy ołtarzowej znajduje się obraz Nawiedzenia Najświętszej Maryi Panny autorstwa Spillenberga. Z przodu stoi mensa ołtarzowa z tabernakulum oraz baldachimem dla cudownego obrazu Matki Bożej. Obraz, a właściwie płaskorzeźba Matki Bożej wykonana jest w kamieniu i ma wymiary trzydzieści dziewięć na dwadzieścia jeden i pół centymetra, a grubość płyty to sześć i pół centymetra. Matka Boża przedstawiona jest w postawie stojącej. Na prawym ręku trzyma dzieciątko Jezus, które wyciąga rękę po jabłko. Jabłko w tym przypadku symbolizuje grzech pierwszych rodziców Adama i Ewy. Syn Boży przychodzi na świat, aby zadośćuczynić za ten grzech.
Kopuła postawiona jest na czterech filarach, a w nich niszach stoją postacie czterech ewangelistów. Filary następnie przechodzą w cztery pendatywy pokryte freskami. Przedstawiają one alegorie Europy, Azji, Afryki i Ameryki. Sklepienie kopuły zostało podzielone sztukaterią na sześć kartuszy. Freski obrazują wydarzenia z życiu sześciu kobiet ze Starego Testamentu: Sary, Rebeki, Abigail, Batszeby, Judyty i Estery. Święte Schody. Jest to budowla przylegająca od północy do prezbiterium kościoła, która dawniej łączyła kościół ze znajdującym się nieopodal pierwotnym klasztorem. Po zniszczeniu klasztoru korytarz łączący został przebudowany na tak zwane Święte Schody, które często budowano w miejscach pielgrzymkowych na pamiątkę dwudziestu ośmiu schodów w Pałacu Jerozolimskim, po których prowadzono Jezusa przed Poncjusza Piłata.
Freski na sklepieniach korytarza oraz schodów przedstawiają mękę pańską. U szczytu schodów znajduje się pieta wykonana przez rzeźbiarza Heinza. Za kościołem znajdują się krużganki wybudowane na planie półokręgu, przylegające do owalnej kaplicy imienia Najświętszej Maryi Panny. Pośrodku placu znajduje się figura świętego Norberta, założyciela ojców Norbertanów, którzy są kustoszami tego miejsca.